Kolejny dzień, kolejne możliwości. Spróbujcie nie zaśmiać się z tego.
Przychodzi Jasiu do burdelu, trzyma w rękach skarbonkę i rozjechaną żabę. Mówi do burdel mamy. Czy mogę poprosić panią, która ma AIDS?
Dziecko, po co ci pani chora na AIDS?
Czy to prawda, że jeśli ja będę ruchał panią, która ma AIDS, to też będę miał AIDS?
No tak.
A czy to prawda, że jeśli jak co dzień przyjdzie do mnie pani niania i będzie mnie molestować, to ona też będzie miała AIDS?
Tak.
A czy jak później przyjdzie mój tata i będzie ruchał nianię, to on też będzie miał AIDS?
No tak.
A czy jak później mój tatuś będzie ruchał moją mamusię, to ona też będzie miała AIDS?
Tak.
A czy jak w środę przyjedzie śmieciarz i będzie ruchał moją mamę, to on też będzie miał AIDS?
Tak.
No to o tego kutasa mi właśnie chodzi, bo mi żabkę przejechał.
Jeśli lubicie żarty, to oczywiście zapraszam Was na kanał Szwagry T V. Tam znajdziecie też różne żarty, dowcipy i wideo skecze. A teraz nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dać łapki i oczywiście dzwoneczka, aby być na bieżąco. A ja dziękuję Wam, że jesteście z nami. Trzymajcie się ciepło. Hej!